A jeżeli chodzi o gaz, to my jesteśmy w stosunkowo dobrej sytuacji, co powtarzam, nie oznacza potrzeby dywersyfikacji, dlatego że my zużywamy niecałe czternaście i pół miliardów metrów sześciennych gazu rocznie, z czego ponad cztery to jest nasze własne wydobycie, które trzeba oczywiście rozszerzać. Mamy zbiorniki, które trzeba poszerzać i, i w całości wypełniać. Około miliard metrów sześciennych yy, importujemy z Niemiec, reszta z innych kierunków, oczywiście głównie z Rosji, ale to nie jest tak, że my jesteśmy pod jakimś yy, musikiem. I okazało się, że przecież można było rozważać na przykład kontrakty spotowe, czyli że na miejscu kupuje się w zależności od ceny określone produkty. Więc zachodzi nawet nie podejrzenie, bo tu nikt przecież nie, nie chce stosować zasady domniemania winy, bo to zapisu była zasada domniemania winy, która zastąpiła klasyczną zasadę domniemania niewinności. Ale jest pytanie, po pierwsze, czy te transakcje obie były opłacalne, po wtóre, czy istniało iunctim, czy istniał związek między nimi, i po trzecie, czy nie jest to tak, że, za, że ta kwota, która była wyasygnowana na kupno obu stoczni, niezależnie od tego, co w nich może być później produkowane, czy na przykład takie gazowce, czy metanowce, to jest bardzo skomplikowana procedura, jak mówią fachowcy, i niewiele stoczni w ogóle je produkuje, więc nie wiadomo, czy na przykład można byłoby tu tworzyć po to, żeby one później ten gaz z Kataru woziły. Więc yy, czy nie jest tak, że ta suma ma później zostać jakby w cudzysłowie oddana z nawiązką yy, no, w ramach spłat yy, za ten gaz. I do tego dochodzi już drob, drobiazg zupełny, to nie dlatego, że to jest sezon ogórkowy. Okazuje się, że mały Katar, który powinien mieć ambasadę w Polsce, prawda? Był premier, ja byłem ostatni też, który by kwestionował jakiekolwiek kontakty z bogatymi państwami Zatoki, ponieważ one mają, jak niewiele w świecie, wolne kapitały, które mogą inwestować i, i na przykład y, inwestorzy z Arabii Saudyjskiej czy, Emira, czy Emiratów są zainteresowani kupnem naszych uzdrowisk. No bo dla nich, prawda, zieleń, woda, tak wygląda raj, prawda, w, w islamie. I tam są jeszcze inne elementy, ale ograniczę się tylko do tych dwóch. No więc okazuje się, że polski rząd wyasygnował znaczne kwoty na kupno pałacyku, w którym ma się mieć, ma się mieścić siedziba ambasady Kataru. To jest rzecz, powtarzam, nie pierwszorzędna, ale klasyczne rozwiązanie międzynarodowe to jest takie, że poza wyjątkowymi sytuacjami, ale to wyjątkowymi sytuacjami, gdy się chce pomóc jakiemuś bardzo biednemu krajowi, który jest w trudnej sytuacji, albo gdy uznaje się państwo, które przez innych jest nieuznawane, nie wiem, Arabska Demokrat, Demokratyczna Republika Sahary, to wtedy się pomaga. Natomiast normalnie państwo przyjmujące nie ponosi żadnych kosztów za budowę czy za ustanowienie ambasady innego państwa. No i to wszystko powoduje, że przy tym zainteresowaniu pieniędzmi, o którym mówiłem na początek, te kwestie powinny być wyjaśnione, ponieważ jeżeli by się stało, że chociaż, jeżeli by się potwierdziło, iż któreś z tych pytań może znaleźć odpowiedź, która by no, szła po linii z różnymi wątpliwościami, to to byłoby, proszę Państwa, to by oznaczało no, jedną z największych afer. Mam nadzieję, że tak, że tak nie jest, ale wyjaśnienia są potrzebne i z-, zakończę to tym i napisałem to też w interpelacji. Yy, użyłem tego sformułowania, zwracają się do ministra Rostowskiego, no bo on jako urodzony i wychowany w kulturze anglosaskiej powinien to znać. Yy, pisał o tym jeden z dramatopisarzy brytyjskich, że najpierw oferujemy serca, a dopiero później pieniądze, prawda? Yy, obawiam się, że w niektórych działaniach u nas jest to raczej odwrotnie. Czasem można jedno i drugie, ale w sprawach handlowych należy je odróżnić od spraw miłosnych czy romantycznych. To kolejność powinna być taka, o jakiej jednak mówił cytowany przeze mnie twórca.
Dziękuję bardzo, panie profesorze. Ja państwu przekażę po zakończeniu konferencji te zapytania, które znalazły się w piśmie pana posła Tadeusza Iwińskiego do pana premiera Tuska. Dziękuję państwu serdecznie, dziękuję panie profesorze.
Dziękuję bardzo.